Witam na kanale Nastaw Uszy. Cztery kluczowe kwestie, które należy wziąć pod uwagę przy wyborze aparatów słuchowych. Podjęcie decyzji o tym, które aparaty słuchowe są dla Ciebie odpowiednie, wymaga czegoś więcej niż tylko podstawowego badania słuchu. Wymaga kompleksowej oceny badań i starannego rozważenia Twoich konkretnych potrzeb. Pierwszą ważną kwestią jest stopień ubytku słuchu. Zakres dopasowania aparatu słuchowego musi być odpowiedni do Twojego ubytku słuchu. Jeśli masz ubytek słuchu od lekkiego do umiarkowanego, wtedy masz szeroki wybór opcji w wyborze aparatów słuchowych. Na moim kanale jest już film o rodzajach aparatów słuchowych, w opisie pod filmem dodam link. Jeśli masz ubytek od dość znacznego do głębokiego, musisz korzystać z określonych aparatów, które mają dość mocy, by Ci pomóc. Oczywiście ważną sprawą jest również dobór słuchawki albo wkładki indywidualnej, by dźwięk przenoszony do Twojego ucha był maksymalnie dokładny. Będzie potrzeba wykonania odlewu z ucha i wysłania go do otolaboratorium. W ubytkach głębokich stosowane są wkładki pełne, miękkie. Dzięki temu wkładka zatyka szczelnie przewód słuchowy i do ucha dociera jedynie dźwięk z aparatu słuchowego. Pod uwagę musimy wziąć również wynik zrozumienia mowy. To badanie jest bardzo ważne w określeniu korzyści z noszenia aparatów słuchowych. Jeśli Twój wynik zrozumienia mowy w jednym uchu jest niski, być może lepszym rozwiązaniem będzie założenie jednego aparatu słuchowego zamiast dwóch. Często wtedy uzyskamy lepszy wynik. Najważniejsze jest to, że jeśli otrzymujesz zalecenie założenia aparatów słuchowych, musisz mieć wykonaną kompleksową ocenę słuchu. Druga kwestia to możliwość ustawień w różnych miejscach, w których często się znajdujesz. Jeśli nosisz dobrze dobrany aparat słuchowy, pozostaje sprawa korekt, czyli ustawień, gdy coś nie będzie się zgadzać w słyszeniu. Ponieważ ustawienia w aparatach słuchowych są bardzo ważne i gdy czujesz, że coś Ci przeszkadza albo denerwuje, nie czekaj, tylko udaj się od razu do protetyka, nawet jeśli nie jesteś w swoim mieście zamieszkania. To w tej sytuacji u wielu producentów jest możliwość zdalnego programowania aparatów. Upewnij się, że gdy często podróżujesz, będziesz mieć możliwość z tej funkcji korzystać i Twój aparat ma taką możliwość.
Trzecia kwestia jest odkrycie oraz zrozumienie Twoich potrzeb, ponieważ nie zawsze jesteśmy ich do końca świadomi, a później okazują się kluczowe. Istnieje długa lista pytań, którą protetyk słuchu powinien zadać w celu ustalenia, które funkcje aparatu słuchowego będą dla Ciebie odpowiednie. Na przykład, czy masz problemy ze wzrokiem? Często są małe elementy, na przykład wymiana filtru antywoskowinowego. Czy jest problem z nadmierną woskowiną? Czy masz problemy ze sprawnością palców? Możemy rozważyć opcję ładowalną. Czy masz problem ze zrozumieniem rozmowy przez telefon? Czy chodzisz do kina? Czy chodzisz do teatru? Potrzebne może będą dodatkowe akcesoria. Czy często podróżujesz i dlatego potrzebujesz zdalnego programowania? I wiele innych pytań. Ponieważ często wszystkie te rzeczy okazują się ważne, możesz przygotować się wcześniej w domu i przemyśleć to, czego oczekujesz. Czasami brak jednej funkcji aparatu słuchowego, której nie ma, może dać mniejsze korzyści ich noszenia, więc poznanie tych bardzo konkretnych właściwości podczas wizyty u protetyka i dokładna ocena jest jedynym sposobem ustalenia, czy dany aparat słuchowy będzie odpowiedni dla Ciebie. Czwartą kwestią jest Twój styl życia. Dzięki temu określamy wybór klasy technologii, która będzie nam potrzebna. Nie jest to czymś, co można określić na podstawie samego badania słuchu. Nie ma nic wspólnego ze stopniem lub rodzajem ubytku słuchu, który masz. To prawda, że zaawansowana technologia zawsze daje nam większe możliwości w różnych sytuacjach akustycznych i więcej funkcji do wykorzystania, ale jeśli nie możesz sobie pozwolić na bardziej zaawansowaną technologię albo po prostu jej nie potrzebujesz, to podstawowa albo ekonomiczna technologia wciąż może przynieść Ci wiele korzyści. Musimy pamiętać po prostu, że nie sprawdzą się dobrze w bardziej złożonych sytuacjach słuchowych. Najważniejsze, że chcesz odzyskać dobry słuch, a aparaty słuchowe mogą radykalnie poprawić jakość Twojego życia. Na moim kanale jest już film o różnicach technologii w aparatach słuchowych. W opisie pod filmem dodam link. To wszystko w tym filmie. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się film, daj mu kciuk w górę. A jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów na moim kanale, zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia!